Witam. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę hiacynt ogrodowy. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Hiacynt to rodzaj roślin z rodziny szparagowatych. W zależności od ujęcia systematycznego należy tu jeden lub trzy gatunki. Gatunkiem typowym jest hiacynt wschodni, występujący na obszarze od Turcji po Palestynę. Gatunek ten został szeroko rozpowszechniony jako roślina ogrodowa. Ozdobny jest z powodu efektownych kwiatostanów rozwijających się w kwietniu i maju. Hiacynty są roślinami cebulowymi, które mogą dorastać do 40 cm. Pośród długich, wąskich liści wyrasta okazały kwiatostan. Składa się z grona dzwonkowatych kwiatów o wspaniałym zapachu. Zwykle jedna cebulka wytwarza tylko jeden kwiatostan. Są hiacynty o kwiatach pojedynczych oraz takie, których kwiaty są pełne. Wszystkie hiacynty odznaczają się wspaniałymi kwiatami i dużą gamą kolorów. Stanowisko uprawy hiacyntów powinno być ciepłe i słoneczne, ewentualnie lekko ocienione, koniecznie osłonięte od wiatrów. W słońcu hiacynty obficiej kwitną, a ich kwiatostany są zwarte i gęste. Gleba powinna być przepuszczalna, żyzna, najlepiej próchnicza, o odczynie pH zbliżonym do obojętnego. Cebulę hiacyntów sadzi się w ogrodzie w okresie od września do października, podobnie zatem jak inne kwiaty cebulowe sadzone jesienią. Okres kwitnienia przypada na następny rok od marca do maja. Kupując cebulę hiacyntów wybierajmy te największe, wtedy mamy dużą pewność dobrego rozwoju rośliny. Hiacynty mogą być uprawiane na skalniakach, ogrodowych rabatach, szczególnie na ich obwódkach. Wyglądają wspaniale w zestawieniu z innymi wiosennymi kwiatami cebulowymi. Również często sadzone są w pojemnikach na balkonach i tarasach, a także pędzone w doniczce w domu.